Rozdział trzeci. Radość porucznika Rajskiego była jednak przedwczesna. Ślad, konkret w postaci brakującego kciuka, zawężał wprawdzie tajemniczy krąg, lecz porucznik nie bardzo wiedział, jakich powinien użyć sposobów w celu wyeliminowania osób nie mogących wchodzić w rachubę. Ekspertyza jednoznacznie stwierdzała, że śmierć człowieka, którego szczątki zostały odnalezione, nastąpiła wskutek użycia broni palnej, że był to mężczyzna w sile wieku i że stan szkieletu wskazywał przybliżoną datę śmierci na 10 do 15 lat wstecz, czyli na lata 1945-1950. Chwilami jednak Rajski z trudnością dawał wiarę w prawdziwość ekspertyzy. Odczytanie jakichkolwiek danych z tych żałosnych szczątków zdawało się na pierwszy rzut oka zgoła niemożliwe. To tak, jakby ktoś spróbował na podstawie ziarna grochu określić wielkość pola, na którym został posiany, choroby, jakie przeszedł, rodzaj gleby, czas zbioru itd. Rajski zawsze darzył pełnym uznaniem naukę, która wykorzystując najnowocześniejsze metody badawcze, potrafi z zadziwiającą dokładnością odtwarzać rzeczy zda się nie do odtworzenia. Nie pierwszy to zresztą raz był świadkiem czarnoksięskiego działania speców z zakresu medycyny sądowej. Dzięki ekspertyzie dysponował czterema pewnikami, które w tym stadium początkowym stanowić musiały podstawę śledztwa. Mężczyzna, lat 40, zginął od kuli, śmierć nastąpiła 10-15 lat wstecz. No i jeszcze ten kciuk. Przyszło mu do głowy, że powinien spróbować poszukać wśród robotników leśnych. Wszak ludzie tego zawodu najczęściej posługują się siekierą. Palec mógł zostać nieszczęśliwie odrąbany. Ustalenie tego rodzaju wypadków w rejonie lasów nie powinno sprawić trudności. Zlecił przeto wykonanie odpowiednich czynności właściwej komórce komendy, sam zaś pojechał do wsi Zielone w powiecie mławskim, gdzie zgodnie z informacjami miał zamieszkiwać Zenon Krawczyk. Nie dawał mu spokoju pożar, jaki wybuchł w leśniczówce w roku 1954. Trudno było wiązać ten fakt z wypadkami sprzed lat, które doprowadziły do tragicznej śmierci człowieka bez palca. Ale dlaczego Krawczyk nie szukał pomieszczenia zastępczego dla rodziny? Dlaczego zdecydował się na natychmiastowe opuszczenie Mazur i wyjazd do Zielonego? W jaki sposób wybuchł pożar? W jakich okolicznościach? Może Krawczyk wie coś o swoim poprzedniku z Tomaszkowa, to jest o Karolu Dobskim. Dobski wprawdzie zmarł w Zielonogórskiem, ale czy miał rodzinę, krewnych, znajomych? Może ów odnaleziony w studni to ktoś z przyjaciół Drobskiego? Porucznik Rajski postanowił, że musi tę kwestię wyjaśnić. Zielone to wieś nieduża. Gospodarstwo Krawczyka znajduje się mniej więcej w jej środku, tuż przy głównej drodze. Właściciel przyjął porucznika Rajskiego w kuchni, zagraconej stosami wiklinowych koszy. Jak na człowieka 52-letniego, Krawczyk wyglądał bardzo staro. Był niski, szczupły, z zapadniętymi policzkami. Niegolony od kilku dni zarost gęstą, siwą szczeciną pokrywał twarz. Niebieskie, blade oczy patrzyły z rezygnacją. Poruszał się powoli, lekko się garbiąc. Jednym słowem przedstawiał sobą obraz człowieka steranego życiem, wiodącego ubożuchną egzystencję i nie oczekującego od świata już żadnych niespodzianek.
To pan znaczy się z milicji, powiedział raczej do siebie niż do Rajskiego i usiadł na przylepie wysłanej workami. Z Olsztyna, dodał, aż z Olsztyna. Czego pan chce ode mnie? Zapytał z kontrastującą łagodnością. Panie Krawczyk, mieszkał pan kiedyś w Tomaszkowie. Wyjechał pan stamtąd po pożarze. Chciałbym zadać panu kilka pytań. Pytaj się pan. Tomaszkowo to już takie dawne czasy, jakby ich wcale nie było. Nie miałem ja, mój panie, szczęścia do życia. Ale pytaj pan, pytaj. Co pamiętam, to powiem. Wyglądał na człowieka uczciwego i bardzo zmęczonego. Intuicja podpowiadała Rajskiemu, że ten człowiek nie może mieć nic do ukrywania. Kiedy osiadł pan w Tomaszkowie? A to było pewnie w marcu albo kwietniu 49. Cała chmara naszych pojechała wtedy zasiedlać tamte ziemię. Niektórym się poszczęściło, siedzą do dziś. Ja musiałem wracać. Z powodu pożaru? A juści, z powodu pożaru, ale nie tylko. Rozpruł się wtedy nade mną cały worek z nieszczęściami. Miesiąc przed tym ogniem umarł mi ojciec, co tu gospodarzył na 4 hektarach. Jedno z drugim się spotkało. Pan wie, człowieka ciągnie do ojcowizny. To jak tamten dom straciłem, dokąd miałem iść? Wróciłem tutaj. W miesiąc po powrocie odeszła mnie żona, znaczy się też umarła. Rozchorowała się od tego nieszczęścia. Z pożaru nie uratowaliśmy niczego, nie było czasu. Kiedy wybuchł ten pożar, pamięta pan? Co miałbym nie pamiętać? Nieszczęść nie zapomina się tak łatwo. Niech mi pan o tym opowie. To było w lipcu 54. W nocy, panie, o 2:00. Spaliśmy jak zabici, zmęczeni robotą. A tu nagle jasno się zrobiło jak w dzień, gorąco, dymu pełno. Ledwośmy uszli z życiem. Mowy nie było o ratowaniu dobytku. Chałupa była drewniana, stara i sucha. W godzinę nie zostało z niej ani drzazgi. Pochylił się na przylepie i w zamyśleniu jął głaskać kosz z wikliny stojący u jego nóg. Kołysał się przy tym rytmicznie całym ciałem, jak podczas jakiejś rytualnej ceremonii. Wspomnienie sprawiło, że raz jeszcze przeżywał nieszczęście. To był straszny czas, mój panie, powiedział cicho. Wyprostował się, podrapał swędzący zarost i zupełnie innym tonem oświadczył. A ja bym pewnie i tak stamtąd wyjechał, nawet i bez pożaru. To miejsce było prześladowane. I spojrzał na Rajskiego uważnie, ciekaw reakcji. Wmówił pan to sobie. Pod wpływem nieszczęścia różne rzeczy ludzie sobie wmawiają. Co to znaczy prześladowane? Przez kogo? Jak pan to rozumie? Nie jestem uczony, mój panie. Jestem prosty chłop. W banialuki o strachach nie wierzę. Ale w tym Tomaszkowie coś było nie w porządku. Strachy? Duchy jakieś pana nachodziły? Zaraz duchy. Nie śmiej się pan ze starego człowieka. Tam naprawdę było nienormalnie. Słyszał pan kiedy o złodziejach, co nie kradną, a cały dom wywracają do góry nogami? Ciekawe, powiedział porucznik Rajski ze sztuczną obojętnością. Zdarzyło się panu coś takiego? 2 razy. Ktoś, panie, poprzewracał w domu wszystko od piwnic do strychu. Złota szukali czy pieniędzy, do dziś nie rozumiem. Milicji meldowałem, ma się rozumieć, ale ponieważ nic nie zginęło, to długo się tym nie zajmowali.
Przypomina pan sobie, kiedy to było? Dokładnie nie pamiętam, ale raz to na wiosnę, a drugi pewnie już w lecie. Którego roku? Jak to którego? Tego samego co i pożar, ma się rozumieć. Tylko głupiec nie spróbowałby powiązać tych okoliczności ze sobą. Rajski poczuł się w siodle. Pożar, przedtem dwukrotne plądrowanie domu, to musiało mieć jakieś wspólne związki. Być może do trupa jeszcze stąd bardzo daleko, ale kto wie. Czy pożar nie wybuchł przypadkiem wskutek zaniedbania któregoś z pańskich domowników? Indagował Rajski. Jest pan pewien, że ogień musiał zostać przez kogoś podłożony? Kto, mój panie, trzyma ogień w piecach w środku lata? No, ma pan rację. Dochodzenie po pożarze było? Przesłuchiwano pana? Kilka razy, ale skończyło się na tym, że nie wykryto niczego. A jak się panu żyło w Tomaszkowie przed pożarem? Żyło się nieźle, tylko mówię, że to było nienormalne miejsce. Co jakiś czas ktoś ten dom nachodził. Raz to nawet sam przepędziłem złodzieja z obejścia. Żona i dzieci też nocami słyszały jakieś podejrzane odgłosy. Panie Krawczyk, jeszcze trochę, a będę musiał uwierzyć, że naprawdę miał pan wizyty nie z tego świata. Rajski zaśmiał się nieszczerze. Kto to może wiedzieć, mój panie, westchnął Krawczyk. Sąsiedzi mówili, że to mnie ten kuter tak nachodził. Chwileczkę, jak pan powiedział? Kuter? Ano kuter. Ten, co mieszkał przede mną w Tomaszkowie. Ludzie tak go nazywali, bo miał okaleczoną rękę. Nie, to byłby zbytek powodzenia. Jeśli kuter i szkielet ze studni stanowić miałyby jedność, to mógł nim być tylko Drobski. A Drobski przecież zmarł. Myśl Rajskiego pracowała intensywnie, aż w końcu uczepiła się tego, że Krawczyk pewnie coś pokiełbasił. O kim pan mówi? Nazwisko tego człowieka. A bo ja wiem, Tapski czy jakoś tak. On tam był gajowym. Ludzie mówili, że to nieczysta sprawa. Może on nazywał się Drobski? A może i Drobski. Nazywali go Kuter, bo nie miał palca. Ten człowiek wyjechał w 47 do Zielonogórskiego. Tam zmarł i leży we własnej mogile. To co, że zmarł? Może i zmarł, ciągnął Krawczyk z filozoficznym spokojem. Wszyscy umierają. Ale w okolicy Tomaszkowa nie lubili go. Dziwny podobno był. Jednego dnia się wymeldował, a na drugi dzień wyjechał po kryjomu jak jaki złodziej. Nikt tego nie widział. Dom zostawił urządzony, jakby mu na tym wszystkim zupełnie nie zależało. Skąd pan o tym wie? Od ludzi. Ludzie, mój panie, wszystko wiedzą. Zresztą objąłem przecież ten dom po nim. Oplombowany. Wszystkie graty w mieszkaniu były na swoim miejscu. Aż dziwne, że nikt niczego nie ruszył. Na to pustkowie nikomu pilno widać nie było. Mnie złakomiła ziemia i urządzony dom. Szkoliłem się na gajowego. Ech, próżno teraz gadać. Machnął ręką z rezygnacją. Drobski wyjechał w 47. To znaczy, że dom stał około 1,5 roku niezamieszkany. Na to wychodzi. Nie mogli widać na to miejsce nikogo znaleźć.
Przyświecała mu, jak widać, szczęśliwa gwiazda, lecz łamigłówka teraz dopiero zaczynała się na dobre komplikować. Więc Kuter to Drobski. Drobski to człowiek, którego szczątki odnaleziono w studni. Drobski wreszcie to legalny nieboszczyk spoczywający w legalnym grobie. Tak być nie mogło. W tym tkwił oczywisty nonsens. Lecz ślady były wyraźne. Trzeba pójść wszystkimi, rozumował Rajski. Każdym z osobna. Prawda musi wypłynąć sama. Teraz tylko energicznie zabrać się do dzieła. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to powinien tę sprawę zakończyć w rekordowym czasie. Błogosławił chwilę, w której podjął decyzję odnalezienia Krawczyka. Droga śledztwa wydawała mu się teraz dziecinnie łatwa, prosta. Jeszcze kilka kroków i znajdzie się u celu. Właściwiej, u celu pierwszej fazy zagadki. To jest bezspornej identyfikacji Drobskiego. Potem przyjdzie kolej na drugą fazę, być może trudniejszą. Rozwikłanie tajemnicy śmierci. Ale w tej chwili nie to zaprzątało mu głowę. Po rozstaniu z Krawczykiem był pochłonięty bez reszty chęcią ustalenia, czy Drobski to Drobski, a jeśli nie on, to kto? Bez odpowiedzi na to pytanie, sądził, nie mógłby posunąć się dalej ani o krok. Prosto od Krawczyka udał się do Malinowa, siedziby Gromadzkiej Rady Narodowej, dawnego zarządu gminnego, obejmującego obszar administracyjny, na którym leży również Tomaszkowo. Te dwie miejscowości oddalone są od siebie zaledwie o 3 kilometry. Uprzejma młoda kobieta, sekretarz Gromadzkiej Rady, posadziła go przed sobą po przeciwnej stronie wielkiego dębowego biurka i spojrzała wyczekująco. Czy są księgi meldunkowe z lat 1946 i 1947? Zapytał. Oczywiście, mamy komplet od roku 1945. Czy idzie panu o jakieś konkretne dane? Właśnie. Chciałbym prosić o umożliwienie mi wglądu do ksiąg z roku 1946 i 1947. Czy długo może potrwać ich odnalezienie? 10 minut. Akta te mamy uporządkowane. Proszę chwilę poczekać, zaraz je przyniosę. Księga meldunkowa z lat 1945-1947 było to ogromne tomisko oprawione w skórę. Okładka miała tłoczone napisy w języku niemieckim, niezupełnie przykryte papierową naklejką z wykaligrafowanymi cyframi. Nagłówki kart wewnętrznych były nierówno poobcinane, każda stronica grubo poliniowana kredką, całość przesznurowana i opatrzona pieczęcią lakową. Porucznik Rajski zaczął przewracać kartę po karcie. Nazwiska, jak i reszta danych meldunkowych wypisane były starannie atramentem. Niewątpliwie prowadził te meldunki pedant, stary wyga samorządowy. Szybko odnalazł nazwisko Drobskiego. Z rubryk dotyczących faktu zameldowania wynikało, że Karol Drobski, syn Marii i Kazimierza, urodzony 10 kwietnia 1905 roku w Rawie Mazowieckiej, zameldowany został na pobyt stały w Tomaszkowie 16 stycznia 1946 roku. W rubryce wymeldowania figurowała poczyniona tą samą ręką adnotacja. Wymeldowany do Żagania, województwo zielonogórskie, dnia 28 czerwca 1947 roku.
Czy pracuje w Gromadzkiej Radzie osoba, która dokonywała wpisów do tej księgi? Zapytał kobietę, która udając, że studiuje urzędową korespondencję, ukradkiem z zainteresowaniem przyglądała się jego czynnościom. Zaraz zapytam przewodniczącego. Nie wiem, czyj to charakter pisma. Do pokoju wszedł mężczyzna wzrostu pewnie dwumetrowego. O co chodzi? Zapytał tubalnie. Kto prowadził tę księgę? Sekretarz, a kto by? Odparł przewodniczący. Gdzie go można znaleźć, bo zdaje się, że już u was nie pracuje. W grobie, panie władzo. Zmarł przed rokiem. Ale to on pisał, na pewno on. Czy pan znał Drobskiego z Tomaszkowa? Nie, ale słyszałem o tym człowieku. Pamięć o nim musi być bardzo żywa, jeśli po tylu latach pamięta pan to nazwisko. To czysty przypadek. Teraz w okolicy głośno o tym trupie, co go znaleźli w leśniczówce. Mówią, że to Drobski. Skąd te przypuszczenia, skoro ma pan tu wyraźnie napisane, że Drobski wyjechał do Żagania? Nie wiem skąd. Powtarzam tylko to, co mówią ludzie w okolicy. Drobski to był podobno facet, który miał stąd wyjechać, ale nikt nie wie dlaczego. Może z powodu jakiegoś przestępstwa, może mu tutejszy klimat nie odpowiadał, zakończył przewodniczący z rubasznym śmiechem. Czy jest w Gromadzkiej Radzie ktoś, kto go znał? Wątpię. Od tamtych czasów całe biuro zmieniało się kilka razy, ale w okolicy żyją z pewnością tacy, którzy go znali. Drobski zmarł w Żaganiu, powiedział Rajski, akcentując całe zdanie. Nieprawdopodobne, wykrzyknął prawie przewodniczący. To był, jak mówią, okaz zdrowia i z turem mógł iść za bary. Ciekawe. I cóżeś zwojował, mój artysto? Zaatakował kąśliwie kapitan Bodo, gdy po powrocie z Malinowa Rajski chodził tam i z powrotem po pokoju, usiłując wymyślić jakieś błyskotliwe posunięcie. Ten ze studni to Drobski, powiedział z niezachwianą pewnością w głosie. A ten Drobski z Żagania to pewnie synek cesarza japońskiego, co? Zasyczał Bodo. Sprawdziłeś Żagań? Sprawdziłem. Mam tu kablogram komendy powiatowej. Karol Drobski, rocznik 1905, zmarł 14 września 1947, pochowany na miejscowym cmentarzu. Sprawdź jeszcze raz. Po co? Bo może, a w każdym razie powinno się okazać, że ten Drobski ze studni to nie Drobski, albo że ten Drobski z Żagania to jeszcze ktoś inny. Rajski ponownie nadał depeszę do komendy powiatowej w Żaganiu, podając ścisłe dane personalne Drobskiego. Odpowiedź nadeszła następnego dnia. Komunikujemy powtórnie, że Karol Drobski, syn Marii Kazimierza, urodzony 10 kwietnia 1905 roku w Rawie Mazowieckiej, zmarł w Żaganiu dnia 14 września 1947 i spoczywa na miejscowym cmentarzu. W Żaganiu mieszka natomiast Hubert Drobski, urodzony 6 stycznia 1921, z zawodu bibliotekarz. Pokazał tę odpowiedź kapitanowi Bodo. W takim razie ten ze studni musiał mieć wszystkie palce, chyba że kciuk gdzieś zgubiliśmy. My albo tamci z zakładu. Jeśli tak, to szukaj nowego śladu. Jeśli nie, to daj mi na razie święty spokój. Ostatecznie to ty prowadzisz sprawę i aż bije od ciebie ochota wykazania się. Proszę bardzo, wykazuj się, atakuj. Odwrócił się na pięcie i wyszedł.
Proszę bardzo, atakuj, zamruczał Rajski. Coś się pewnie kapitankowi nie powiodło i na mnie wyładował swoją złość. W Żaganiu mieszka natomiast... Fujaro, zawołał do siebie. Masz Drobskiego w Żaganiu i zamiast pędzić tam ile sił, gapisz się z małpią miną na ściany.